Witam wszystkie akwarystki i akwarystów. W dzisiejszym filmiku opowiem słów kilka na temat kompletowania mojej obsady w Malawi trzysta dwadzieścia pięć litrów. Zacznijmy od tego, że powiem może, w jaki sposób chcę skompletować całą obsadę. To znaczy, jak widzicie na załączonym obrazku, mam już troszkę rybek. Są to ryby zakupione od jednego hodowcy. Jest ich tutaj dokładnie trzydzieści sztuk. Za chwilę podam Wam gatunki. Natomiast o co mi chodzi? Postanowiłem kupić od kilku hodowców, tak żeby wymieszać krew, żeby nie było chowów wsobnych. No i kiedy będą dorastać i będzie możliwe określenie płci, będę tworzył haremy, co jest typowe dla pyszczaków. I teraz tak, w tym akwarium postanowiłem, że będzie, cała obsada będzie składać się z pyszczaków z grupy mbuna, czyli roślinożerców. Znaczy można powiedzieć roślinożerców, wszystkożerców, bo to nie są takie typowe, typowe gatunki roślinożerne. Można je bardziej zaliczyć właśnie do, do powiedzmy do wszystkożernych z przewagą pokarmów roślinnych, może w ten sposób. I teraz tak. Pierwszym gatunkiem, który tu akurat rybki są, te pojedyncze egzemplarze są największe, to jest Melanochromis auratus, czyli pyszczak złocisty. Jest ich pięć sztuk. Tak jak mówiłem, wszystkich jest trzydzieści, na razie jest sześć gatunków i wziąłem wszystkich, z każdego gatunku po pięć sztuk. Także pięć pływa tutaj pięć sztuk auratusów. Kolejnym gatunkiem to jest Melanochromis maingano. To są te rybki niebieskie, takie ciemne, niebieskie, w czarne pasy poprzeczne. Auratusy są żółte, w czarne pasy również poprzeczne. Także możecie je zaobserwować, jak, jak pływają. Kolejnym gatunkiem jest Chindongo socolofi, czyli pyszczak niebieski. To są te z kolei takie blado-niebieskie rybki. Następny gatunek to Labidochromis Caeruleus, czyli popularne yellowy. To są te blado-żółte rybki. Są to chyba najbardziej znane pyszczaki z grupy mbuna w naszych hodowlach. Polecane początkującym. Chyba najmniej agresywne, jeżeli chodzi o, o te tutaj zgromadzone gatunki. Następnym gatunkiem jest Maylandia Estherae Red Red, czyli popularna też zebra z odmiany kolorystycznej Red Red. No jak możecie się domyślić, to są te takie bardziej wybarwione, bardziej pomarańczowe maluchy. No i ostatnim, szóstym gatunkiem, trudna nazwa bardzo, Odotropheus Sprenga, Spren, Sprengrae, nie umiem tego wymówić, makokola, czyli pyszczak rdzawy, też dość znany gatunek. Także na chwilę obecną e, możecie tutaj zaobserwować sześć gatunków, ale docelowo będzie jeszcze kilka. Będę jechał wkrótce, znaczy, znaczy na pewno w tym tygodniu jeszcze, będę jechał do drugiego z hodowców. U niego też zakupię jakby drugą część obsady, czyli po kolejne cztery pięć egzemplarzy z tych gatunków, które Wam przed chwilą przedstawiłem, a oprócz tego jeszcze będzie Socolofi, ale w odmianie Snow. Będzie też równie jeden z najbardziej popularnych pyszczaków w naszych hodowlach, czyli Saulosi. Z tym, że Saulosi chcę wziąć w odmianie Coral, ponieważ mam yellowy, więc uznałem, że no zwykłych już nie będę brał żółtych, tylko właśnie w odmianie kolorystycznej Coral. To będzie drugi gatunek, którego jeszcze tutaj nie ma. Trzeci, a kolejno ósmy, o ile dobrze liczę, to będzie Labidochromis hongisfeden. Też bardzo ładne, choć mniej popularne już w naszych hodowlach pyszczaki. I co jeszcze? No i na pewno będę chciał A C I Luwala, czyli też takie ładne niebieskie. No chcę, żeby, żeby po prostu to akwarium było jak najbardziej, ta obsada w tym akwarium, żeby była jak najbardziej kolorowa, a ponieważ zdecydowałem się tylko na grupę mbuna, więc muszę to jakoś tak pomieszać, żeby, no, żeby było jak najwięcej kolorów.
Bo wiadomo, gdybym na przykład zdecydował się na jakieś pyszczaki z rodzaju Aulonocara, no to tam odmian barwnych, tych czerwieni, różnego rodzaju granatów i też innych kolorów jest znacznie więcej. Natomiast no, w grupie mbuna troszkę trudniej jest jakby o tą różnorodność kolorystyczną, aczkolwiek myślę, że docelowo, jak uda mi się skompletować całość, tak jak sobie zaplanowałem, będzie to całkiem fajnie wyglądało. Tak jak mówię, będzie tutaj, jak przeliczyłem, to w granicach dziewięciu, ośmiu, dziewięciu gatunków z grupy mbuna. Kilka gatunków tych samych, ale o różnych, jakby różne warianty kolorystyczne, czyli właśnie Saulosi będą korale, będą, będą Socolofi Snowy. I, i słuchajcie, aha, zapomniałem, będzie jeszcze też Maylandia Lombardoi, czyli pyszczak lombardzki. Kiedyś bardzo, bardzo popularny, obecnie jakoś tak wydaje mi się trochę zapominany już pomału, choć nie wiem czemu, a może tylko tak mi się wydaje, ale coraz trudniej jakby go dostać w, na rynku, w ofertach. No i myślę, że cóż, na chwilę obecną to tyle, nie chcę przedłużać. Jadę w tym tygodniu po, po tą drugą grupę, także jak tylko zakupię, wpuszczę, zrobię kolejny filmik, tak żebyście mogli zobaczyć już komplet. Będzie tych rybek troszeczkę, bo będzie na pewno powyżej siedemdziesięciu, jeżeli już uda mi się skompletować te pozostałe. No natomiast tak jak mówiłem na początku, potem będziemy się sukcesywnie pozbywać kolejno części obsady, tworząc haremy, czyli jeden, góra, dwa samce, ale najczęściej będę chciał zostawiać jednego samca i trzy, cztery samiczki z każdego gatunku. Także myślę, że uda się zredukować to do, myślę, połowy. Tak docelowo przy tych trzystu dwudziestu pięciu litrach myślę, że takie lekkie przerybienie w granicach do czterdziestu sztuk powinno być ok. Już mówię o dorosłych rybach, jak, jak te rybki dorosną i, i zrobimy te haremy, to myślę, że czterdzieści, tak właśnie do czterdziestu, raczej nie więcej, będę się starał. To powinno być, powinna być odpowiednia liczba. No zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, bo wiadomo, można zakładać różne rzeczy, można sobie planować, a potem, potem życie i tak weryfikuje, więc, więc no to jest odległa przyszłość.
Będę starał się na bieżąco robić aktualizacje, tak żebyście mogli mieć jakby wgląd po kolei, jak, jak te maluchy dorastają, jak ustalają hierarchię w tym baniaku. No i troszeczkę jakby poznać ich zwyczaje, bo można poobserwować. Myślę, że będzie ciekawie, także w tej chwili nie przedłużając, dzięki Wam za obejrzenie. Jeżeli się podobało, to jak zwykle proszę o łapkę. Łapkę w górę oczywiście. No i subskrypcję, bo wiadomo, to pomaga w rozwoju kanału. No i poza tym, nie ukrywam, bardzo motywuje do dalszej pracy, do, do dalszego nagrywania. Postaram się w najbliższym czasie wrzucić też coś wreszcie z terrarystyki, z moich ptaszników, więc wypatrujcie nowości na kanale. A na chwilę obecną to wszystko. Dzięki, cześć.